Mecz przyjaźni nie zachwycił, klarownych sytuacji podbramkowych było jak na lekarstwo. Legia podchodziła do tego spotkania po czterech ligowych porażkach z rzędu i chciała tę serię w końcu przełamać. Jak się potem okazało, ta sztuka przy Struga 63 warszawianom się udała. Jedyna bramka padła w 28 minucie. W polu karnym Frank Castaneda sfaulował Pawła Wszołka, a jedenastkę na gola zamienił Josue. Radomiak próbował odrobić stratę, ale brakowało skuteczności. Ostatecznie Legia wygrała w Radomiu 1-0.
Tak jak oczekiwałem, był to mecz zamknięty na początku i od początku. To byłby mecz otwarty, gdybyśmy skorzystali z naszych szans i gdybyśmy jedną z naszych szans wykorzystali, bo wtedy Legia musiałaby zrobić coś więcej. Stałaby pod ścianą, musiałaby coś dać z siebie więcej, ale był to mecz wyrównany z obu stron. W przypadku karnego, co do naszego karnego, Frank po prostu podjął złą decyzję.
Los dos que por lo menos sacar un punto, pero bueno, ese es el fútbol.
To był mecz do wyciągnięcia z niego jednego punktu, co najmniej jednego punktu, taka jest moja opinia.
Hay que mirar a otro partido y hay que afrontar el otro partido, pensar en el.
No ale musimy teraz skupić się na innych meczach i w tych kolejnych innych meczach starać się wyciągnąć coś dla siebie.
Yo creo que hoy por lo menos se me ha ido un punto.
Po 14 kolejkach Radomiak ma na koncie 18 punktów i zajmuje 8. miejsce w tabeli PKO Ekstraklasy.